No witam, witam, siemanko wszystkim. Słuchajcie, dużo się dzieje w naszej przestrzeni internetowo-sportowo-freakowej, więc czas na newsy, a że naprawdę z ostatniej chwili informacja tutaj, zaraz niedaleko. Z Akademii Sportów Wilanów wypływa informacja od trenera Mirosława Oknińskiego, który, słuchajcie, mówi, że wywalił Pastę i Lizaka na pysk. Sam tak napisał na swoim Instagramie, żeby teraz trenowali na dywanie i że on już nie chce się babrać we freak fighty i teraz chce się zająć sportem. Zresztą posłuchajcie.
Wszystkich, słuchajcie, tutaj Akademia Sportów Walki Wilanów, słuchajcie. E, super news, super news. E, wracamy do sportu. E, teraz jakby postanowiłem, że po prostu wychodzę z frików. E, wywaliłem na zbity pysk Lizaka i Pasternaka, także już nie będę zajmował się w ogóle frikami. Wracam na drogę sportu. Po prostu słuchajcie, dość e, tej patologii. Po, e, zobaczyłem po prostu taki film, gdzie e, człowiek, który, e, jak go tam nazywają, Kruszynka, że człowiek, który pobił młotkiem, młotkiem opozycjonistę e, rosyjskiego, został wypuszczony e, teraz z więzienia szybciutko, a niedawno jeszcze dokonał napadu młotkiem. I słuchajcie, i to mnie skłoniło do tego, żeby opuścić friki. Nie będę promował takiej patologii, gdzie promujemy gościa, który wspierał e, jakby działania rosyjskie. No i co mogę powiedzieć? Wywaliłem na pysk e, tego Lizaka i Pasternaka i wracam do sportu. Będę trenował dzieci, będę trenował młodzież. E, chcę robić sport, dosyć patologii. No i przejrzałem po prostu na oczy, zobaczyłem, że, e, że promocja bandytów, złych ludzi, e, to po prostu, no nie podoba mi się to, no po prostu zobaczyłem, do czego to zmierza, e, w jakim idzie to złym kierunku, także e, stop patologii, stop freakom, e, po prostu koniec, koniec. Oleksiejczuki trenowali w szopie, to niech Lizak z Pasternakiem trenują na dywanie.
Myślałem sobie, nie no, trener sobie znowu robi jaja, no bo przecież on z takich naprawdę sportowców na top poziomie, jeśli chodzi o rozpoznawalność, ma obecnie Szymona Kołeckiego. To raz, dwa. Ostatnio pisałem do trenera Mirosława, no nie będę oczywiście tutaj pokazywał prywatnych wiadomości, generalnie trener nie chciał brać udziału w podsumowywaniu gali Prime, powiedział, że faktycznie on się odsuwa od freak fightów i że po prostu chce się zająć sportem, ale no chyba nikt się nie spodziewał, że wywali ze swojego klubu e, Michała Pasternaka i Piotra e, Lizaka. Ja oczywiście uruchomiłem telefony, starałem się skontaktować z Lizakiem w tej sprawie, napisałem do niego wiadomość, ale nie musiałem długo czekać, dlatego że panowie postanowili sami wydać oświadczenie, no może za dużo powiedziane. I to, co się wydarzyło między nimi a trenerem, posłuchajcie.
Siemaneczko widzowie, słuchajcie, krótkie oświadczenie
Znaczy może nie oświadczenie, tylko sprostowanie całej sytuacji, bo to, co na razie wrzuca trener, to jest jedną wielką bzdurą. Zacznijmy od tego, że to nie trener nas wyrzucił, tylko my żeśmy sami odeszli.
Sami odeszliśmy z klubu, to po pierwsze. Druga sprawa jest taka, no powody odejścia z klubu, no to w skrócie.
Znaczy te najważniejsze i takie, które najbardziej nas raziły, to może zostawmy dla siebie. Nie będziemy wyciągać jakichś brudów. E, taką małą rzeczą, która nas na przykład raziła, to jest to, że trener zamiast zajmować się e, treningami, no to, to zajmuje się strzelaniem i, i my nie jesteśmy myśliwymi ani ludźmi, którzy chodzą i uprawiają jakieś strzelectwo sportowe, tylko jesteśmy, próbujemy być zawodnikami.
No, już telefon. Tak jest. Chcemy trenować, skupiać się głównie na tym. I co, też yy, krótko mówiąc, dobrze nam jest w Federacji Fame. Nam friki nie przeszkadzają, nasza współpraca z Fame'em jest cały czas pozytywna. Dobrze ją tutaj wspominamy, dobrze, no nie wspominamy, bo cały czas w niej jesteśmy. I ciężko nam się po prostu trenuje, jeśli ktoś cały czas atakuje naszego pracodawcę, naszą federację.
No to tyle od nas, no przecież tu nie ma co się za bardzo też rozwijać, nie?
Tak, tyle od nas, kibicujcie nam, trzymajcie za nas kciuki, my dalej robimy swoje. I piszcie w komentarzach, gdzie byście widzieli nas trenujących, na jakich matach.
Gdzie mamy wylecieć?
Tak, trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich.
<laughs> Pozdrawiam.
Jestem ciekaw, co wy na to, co wy na to, yy, bo ja naprawdę z początku byłem w szoku lekkim, myślałem, że to jest żart, dlatego że wiem, że akurat Piotrek i Michał bardzo byli zżyci z trenerem Mirkiem i oni zawsze wypowiadali się o trenerze bardzo dobrze. Wiem, że yy, trenowali sumiennie w, tej, w tym Akademii Sportów Wilanów, zawsze bronili yy, trenera Mirka. Tak samo było w drugą stronę, żeby nie było. Zawsze trener bronił Michała i, i Piotrka w tych różnych wojenkach internetowych. Wiemy, że ostatnia drama z Kamilem Mindą no może trochę przyczyniła się do tego, bo wiem, że trener był trochę zły na to, że musi konfrontować dwóch swoich byłych no, zawodników i musi wypowiadać się o jednym, o drugim. Bardzo nie chciał, żeby Freak Fighty, czyli właśnie Fame M M A, robiło dymy w związku z tym, że Kamil Minda odszedł z Akademii Sportów Wilanów i że bardzo Fame chce walki Kamila Mindy z Michałem Pasternakiem. Trener bardzo był na nie. Trener mówił, że nie dojdzie do takiego pojedynku i że on się na to nie zgadza. Być może to jest pokłosie tego wszystkiego. Nie wiem. Jestem ciekaw, jak ta sprawa się rozwinie. Czekam oczywiście na wasze informacje, gdzie widzielibyście obecnie Pastę i Lizaka, no w jakim klubie w Warszawie. Tych klubów jest całkiem sporo, wydaje mi się postacie bardzo znane, bardzo rozpoznawalne, więc raczej ze znalezieniem klubu nie powinno być problemu. Co o tym wszystkim myślicie? Dajcie znać, czy trener Mirek naprawdę odejdzie z Freak Fightów? Czy to w ogóle jest możliwe w obecnych czasach?
Nie dla Jacka Murańskiego w Gromdzie. No ale czy kogoś to dziwi, tak szczerze. Ja wiem, że włodarz organizacji Gromda, pan Mariusz Grabowski, wypowiadał się, że może to, może tamto pomyślimy, ale ja wiedziałem od początku, że to nie ma prawa się wydarzyć, słuchajcie, i ta walka Murana i Ryty na Gromdzie, no to w ogóle to się kompletnie mi nie łączyło od początku. A przed chwilą Mariusz Grabowski na naszym kanale dość w dosadnych słowach wypowiedział się na temat tego pomysłu, na temat pomysłu Jacka Murańskiego w organizacji Gromda. Myślę, że tutaj nie ma co cytować, to tego trzeba po prostu posłuchać, bo to brzmi dosyć dosadnie. Zobaczcie.
Myślę, że to jest wręcz, wręcz niedopuszczalne i, i w ogóle, w ogóle tego nie widzę. Wiesz, czasami sobie tam mogę coś podkręcić, powiedzieć, ale tutaj, tak jak mówię, no nie pieniądze, nic mnie tutaj nie, do, do tego nie, nie przekona. Nie wiem, nie wiem, co by musiało się wydarzyć. Nie ma, nie ma takiej możliwości, żeby, żeby do takiej walki do, doszło. No, z całym szacunkiem i z całym zachowaniem Jacka, bo, bo też, też nie ukrywajmy, dzisiaj, dzisiaj wiesz, wiele ludzi się pastwi nad Murańskim, a, a wiesz, wiele, wiele federacji też tego Murańskiego wykorzystywało do swoich celów i wiesz, no, no też, też czasami, czasami trzeba, wiesz, na niektóre rzeczy przymrużyć, przymrużyć oko i, i po prostu, wiesz, no nie to jest po to, że jak jesteś potrzebny, to jesteś fajny, a jak jesteś niepotrzebny, no to, to nie, no bo to już nam zrobisz zły P R. U mnie w federacji nie było Jacka Murańskiego i, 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 i nigdy tak naprawdę nie będzie i myślę, że to jest taka moja odpowiedź.
Także jak widzicie, pewne sprawy mamy rozwiązane. Może nie do końca ta sprawa Lizak Pasta kontra trener Mirek. Ja myślę, że tam się jeszcze trochę może podziać. Czekamy na kolejne filmiki trenera Mirka i co tam się tak naprawdę wydarzyło, bo tego tak do końca nie wie nikt. E, oczywiście proszę was o łapkę w górę, o subskrypcję kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i co? Widzimy się w następnych materiałach. Po prostu. Cześć!